Własną działalność gospodarczą. A jednak w szkole nie ma takich zajęć, z których wynika wiedza, jak wypełnić na przykład formularz podatkowy, gdzie zanieść te wszystkie papiery. To jest duży problem. System potrzebuje zmiany, zmiany na lepsze. Potrzebuje nakierowywać ludzi w odpowiednich kierunkach, z którymi wiążą swoje pasje, swoją przyszłość, wszystkie zainteresowania i potrzebują lekcji, które przygotują ich do dorosłości. Niestety nasz rząd nie jest na tyle dojrzały, aby wprowadzić te zmiany. Dziękuję.
Dzień dobry wszystkim tutaj zgromadzonych. Nazywam się Kwesewicz Michał, jestem działaczem organizacji Młodzi dla Wolności, ale przede wszystkim jestem uczniem i to właśnie z perspektywy ucznia chciałbym przedstawić patologie i problemy polskiego systemu edukacji. Te patologie są powszechnie znane, mój przedmówca przykładowo, przepraszam, o nich mówi. Jest to przestarzały system, który tak naprawdę głęboko nie był reformowany od ponad półtora wieku, czyli od powstania tego systemu pruskiego. Jest niedostosowany do czasów powszechnego dostępu do internetu i sztucznej inteligencji. Po drugie, jest to przeciążenie uczniów podstawą programową. Średnio uczeń technikum w tygodniu spędza 36 godzin, godzin zegarowych, żeby było jasne. Jest to prawie tyle samo co etat. Te problemy naprawdę są poważne. Jednak przez tyle lat żadna władza się tym nie zainteresowała. Posłuchajmy, jakie propozycje mają politycy głównych dwóch partii politycznych w Polsce. Przemysław Czarnek, były minister edukacji z Prawa i Sprawiedliwości, miał taki plan na głęboką reformę systemu edukacji. Więcej religii, więcej lekcji, więcej przedmiotów ogólnie. Komuś może się to podobać, oczywiście, ale to nie zmieniło nic w tym systemie edukacji. Tak samo zresztą obecna pani minister Barbara Nowacka zapowiadała gigantyczne zmiany, gigantyczne reformy, nie spełniła nic z tego. Jedynie właśnie więcej edukacji zdrowotnej, mniej religii, mniej Jana Pawła II, tak ogólnie rzecz biorąc. Polski system edukacji od początku swojego istnienia praktycznie nie został zreformowany. I pomimo tylu władz, tylu ministrów, tylu polityków, tylu urzędników, nikt nie wpadł na pomysł, by władzę przekazać nie kuratorom, nie ministrom, nie urzędnikom, a uczniom, rodzicom i nauczycielom. W jaki sposób można tego dokonać? Poprzez decentralizację szkolnictwa, poprzez oddanie większej władzy szkołom, samorządom. W ten sposób można będzie, jeżeli przy wprowadzeniu bonu, jeżeli wprowadzimy jeszcze bon edukacyjny, można będzie różne szkoły o różnych sposobach nauczania mogą ze sobą konkurować. Będą szkoły bardziej, które właśnie będą stawiać bardziej na edukację zdrowotną, niektóre będą stawiać na bardziej religię, a niektóre będą apolityczne i będą skupiać się na rozwoju uczniów. To jest wszystko, co mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Mateusz Palkowski, członek Młodych dla Wolności. Pani Barbara Nowacka obiecywała ogromne zmiany w systemie edukacji. Jedyne, co otrzymaliśmy, to skrócone podręczniki, brak prac domowych i nowy przedmiot edukację dla edukacji zdrowotną, która wzbudziła wielkie wątpliwości wśród społeczeństwa. Na początku ten przedmiot miał być obowiązkowy. Ten przedmiot miał być obowiązkowy, ale pod naciskiem społeczeństwa, ogromnej burzy medialnej, która wynikła w społeczeństwie, pani Barbara Nowacka się, można powiedzieć, ugięła i pozwoliła i oświadczyła, że z przedmiotu można zrezygnować do 25 września. Jest ogromny brak komunikacji z pani Barbary Nowackiej z rodzicami. Powinna słuchać, pozwolić rodzicom wybierać, decydować, czy ich pociecha powinna uczyć się tego przedmiotu, czy nie. Na początku mówiła, że ten przedmiot będzie obowiązkowy, że będzie rewelacyjny, że wprowadzi dużo nowych rozwiązań do polskich szkół, a nie wprowadzi. Jest duży problem u nas w polskich szkołach ogólnie z całym systemem edukacji.
Także to chyba wszystko.
Należałoby to zmienić. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Tak, ja mam pytanie, ponieważ przedstawiliście Państwo wiele rzeczy, które Państwo zadawali, pytaliście żadnych rozwiązań. Co Waszym zdaniem należałoby rozwiązać, tak jak z Panem tutaj mówił, że należałoby zdecentralizować szkolnictwo? Jak to należałoby, Panie Przewodniczący, zrobić? Może na bliżej mikrofonu?
Decentralizacja jest właśnie ważna. Jasne. Decentralizacja jest właśnie ważna, ponieważ to placówki szkolne powinny mieć taką odpowiedzialność i wybór do tego, co ich uczniowie chcą wybierać i uczyć się w swoim życiu. Ale właśnie jeżeli chodzi o to, jakie zastosowania można by było zrobić. Przykładowo właśnie, bo to jest trochę kuriozalne, że jeżeli tak jak powiedziałem, na kierunku informatycznym ktoś może nie zdać przez biologię, który się w ogóle nie interesuje, no to można po prostu, tak jak powiedziałem, żeby przedmioty nie były obligatoryjne, żeby polski, matematyka i język angielski to były jedyne obligatoryjne przedmioty w szkole średniej. Bo jednak jeżeli idziemy do szkoły średniej, każda szkoła średnia powinna mieć jakiś wybór kierunków, tak?
Każdy, kto idzie do takiej szkoły, wybiera, w czym się chce rozwijać, jakie kierunki, jaką wiedzę będzie przyjmować, czego się będzie uczyć, czy już sam fakt tego, że wybiera coś, co go interesuje, będzie bardziej go pobudzać do tego, żeby się tego uczył. A jeżeli mamy właśnie taką sytuację, jaka jest aktualnie, że w szkole uczymy się tak naprawdę wszystkiego, nie wszystko się podoba, a niektóre rzeczy podobają się bardzo, no to jednak po prostu nie chce się uczyć. Więc po pierwsze, po prostu większość przedmiotów powinna być nieobligatoryjna, a po drugie umożliwić szkołom wybór tego, czego ich uczniowie chcą się uczyć, jak te zajęcia mają wyglądać. I też to, co zaproponowałem, żeby zrobić zajęcia, które będą dostarczać wiedzy, która przyda się do wejścia w dorosłości. Bo nie ma takich zajęć, które uczą czegoś pożytecznego. Naprawdę ludzie w szkole większość rzeczy uczą się, byle zdać i zapominają tą wiedzę, nigdy nie przyda im się w życiu. Nie jest związana z tym, co robią. A jednak jeżeli zaczną się uczyć tego, co chcą, dodamy do tego jakąś wiedzę, która przyda im się w życiu. Przykładowo właśnie to, co powiedziałem o formularzach podatkowych, że po prostu ludzie byli świadomi tego, że te podatki w końcu do nich przyjdą, gdzie będą musieli je płacić, jak te formularze jakby wypełniać. To jest jednak przydatna wiedza, która na początku życia dorosłego jest przydatna.
I to tak sobie myślę, to o czym pan mówi, to uzupełnienie formularzy to jest 45 minut tłumaczenia, a rok szkolny trwa od września do czerwca. Jak wypełnić ten czas? Czym?
Znaczy właśnie chodzi o to, że to nie musi być jeden przedmiot konkretnie o tym, tylko taki przedmiot, nie wiem, przykładowo dajmy ekonomiczny, nie? Że właśnie o rozwoju swojej działalności gospodarczej, jakichś wnioskach, takich stricte wnioskach i innych rzeczach, które są związane z biurokracją naszego państwa. Czy to formularze, czy to założenie własnej firmy.
Przerwę panu, a nie uważa pan, że powinni ludzie w średniej szkole jednak mimo wszystko jakąś podstawę poznać, a później dopiero rozwijać się w jakimś konkretnym kierunku?
Od podstawy jest szkoła podstawowa, w szkole średniej jednak ludzie już kierują się, mają te wybory stricte kierunków. W końcu mamy czy to technika, czy szkoły branżowe, czy szkoły zawodowe, czy po prostu licea. Licea to są takie stricte ogólniaki, ale jednak technikum to już tam idzie się na konkretny kierunek. I tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś jest na techniku informatyku i może nie zdać z biologii, no to trochę jest mały konflikt interesów w tym. Więc tu głównie o to chodzi.
Ja chciałbym tylko jedną rzecz dodać, ponieważ szkoły są głównie finansowane przez samorządy terytorialne i mają mało do powiedzenia, jeżeli chodzi o podstawę programową. Podstawa programowa jest bardzo sztywna, niemalże taka sama dla każdej szkoły. To, co pan mówił o tym, czym zapełnić ten czas. Ja uważam, że powinny być różne szkoły, które różnie ten czas będą zapełniać. I rodzic, a później już uczeń będzie mógł sam wybrać, do jakiej szkoły będzie chciał pójść, o jakim sposobie nauczania. Co tam konkretnie będzie, żeby ta podstawa programowa nie była taka szeroka i sztywna, by dało się trochę coś tam zmienić w zależności od regionu czy właśnie kierunku.
Dziękujemy.
Ja mam dwa pytania. Może dziewczyna się wypowie się. <laughs> A drugie pytanie, co sądzicie w takim razie o zakazie smartfonów, używania smartfonów w szkołach?
Kuriozalne, kuriozalne, bo wielu ludzi używa smartfonów do tego, żeby uczyć się.
Mhm.
W końcu żyjemy w erze, w której technologia pomaga ludziom i w takim telefonie, przy użyciu różnych aplikacji, czy po prostu dostępie do internetu, można naprawdę doznać całej wiedzy, która jest większa niż w wszystkich podręcznikach, które mamy. Więc jednak zakazywanie telefonów w szkole to jest kuriozum.
Mi się wydaje, że to nie chodzi o to, że urządzenie jest złe, tylko ewentualnie jakieś treści są.
Tak, ale no dokładnie, jednak żyjemy w XXI wieku i powinniśmy właśnie uczyć się w szkole, jak korzystać z tego narzędzia, jakim jest internet i telefon, a nie zakazywać tego.
Na przykład oglądanie patostreamów, tak, w szkołach, no. Mhm. Mhm.
To jest całkowita głupota. To tak jakby chciano zakazać kiedyś, tak, czytania książek, albo nie wiem, maszyny parowej, cokolwiek, jakiś, tak, bo dokładnie.
Czytania książek. <laughs> Bo psuje wzrok. Sam tego doświadczyłem, dlatego noszę okulary. No.
Dokładnie, tylko chodzi o to, że pewne grupy nie rozumieją czegoś, nie wiedzą, jak się z tym obnosić, co jest naturalne, a to właśnie powinniśmy uczyć korzystać młodzież z internetu w sposób rozsądny i racjonalny, a nie tego zakazywać. To jest kuriozum.
A w takim utopijnym systemie, czy uważacie na przykład, gdyby każdy uczeń mógł wybierać jak gdyby dowolnie przedmioty, w których chce się uczyć?
No tak, to właśnie o czymś takim wspominaliśmy, o decentralizacji szkolnictwa, o bonach edukacyjnych, o tym, by rodzice i uczniowie mieli wybór, w co konkretnie chce ten uczeń iść, a nie, że musi się właśnie uczyć tak jak mój kolega.
Mhm. Wszystkiego ogólnie, tak?
No tak, no.
Tak, tak jak ja też jestem w technikum, musiałem się uczyć chemii, biologii.
Mhm.
Ja nie mówię, że to była jakaś tragedia. Dało się tego nauczyć, tylko że ta wiedza była nieprzydatna, to tak zwana zasada 3Z. Zakuć, zdać, zapomnieć. Tego się nie pamięta, to w takim wypadku po co się tego uczyć, skoro w przyszłości się tego nie pamięta? No temu...
Znaczy jest ten przykład Steve'a Jobsa, który tam chodził na studia tylko na zajęcia z kaligrafii. Wszyscy się dziwili, po co mu zajęcia z kaligrafii, to jest tak niepraktyczny przedmiot.
Tak, tak.
A okazało się, że on wymyślił potem te komputery z czcionką komputerową. Wcześniej gazety i książki składano jeszcze tymi czcionkami ołowianymi, więc czasem wąska specjalizacja, uczeń kiedy może wybrać to, czego, w jakim kierunku chce iść, tak? To...
O to głównie chodzi, że jeżeli skupimy się na jednym kierunku sztywno, to po prostu poświęcimy całą naukę właśnie temu i zdobędziemy więcej wiedzy właśnie w danej dziedzinie.
Mhm.
Ale chodzi też o wybór pomiędzy tym, czy ktoś chce iść do tak zwanego liceum ogólnokształcącego, do uczenia się ogólnie większości możliwej wiedzy, a tym, czy właśnie iść w sztywną, z taką wąską specjalizację, żeby był wybór, była wolność.
Tak. Mhm. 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 Ale specjalizację jakąś, bo ktoś widzi siebie już w jakimś kierunku na przykład, tak?
Dokładnie. A ktoś może nie widzi i chce właśnie pójść do ogólnokształcącego.
Mhm. Jasne.
My niczego nie zakazujemy, wręcz przeciwnie, chcemy po prostu większej wolności dla uczniów i rodziców.
Wolności wyboru.
Dokładnie.
Jasne. Dobra, dzięki.
Mamy jeszcze jakieś pytania? Dobrze, to dziękujemy.
Nie, chyba to wszystko. Dziękujemy bardzo.